Osiedle Aura Kaszub. Przedstawiamy Państwu luksusowy całoroczny dom. Wnętrze zaprojektowane i wykończone materiałami z najwyższej półki. Na parterze znajduje się przestronny salon z wyjściem na taras, strefa wypoczynkowa z telewizorem i rozkładaną kanapą. Dom działa we współpracy z firmą zarządzającą pod wynajem krótkoterminowy. Jest to nowo powstający prywatny resort z atrakcjami dla mieszkańców. Na jego terenie znajdziemy podgrzewany basen, siłownię, saunę, jacuzzi, boisko i wiele więcej. Przejdźmy również na piętro. Dom jest przystosowany pod nocleg 6 osób. Łączy elegancję i funkcjonalność. Tak prezentuje się sypialnia z przeszkloną ścianą. Imponująca wysokość pomieszczenia to ponad 3 metry. Dodajmy również, że w zaledwie kilka minut od domu dojdziemy do jeziora czy lasu. Niedaleko znajduje się również wyciąg narciarski Wieżyca, co jest świetną okazją do wypadu na krótki urlop poza miasto. Jest to póki co jedyny wykończony dom w tej inwestycji. Zainwestuj w miejsce, które łączy komfort, luksus i naturalne piękno Kaszub. Zapraszamy do kontaktu.